Cześć, T P L Maciek, dzisiaj zapraszam do kolejnego odcinka na moim kanale. Dziś przedstawię Wam kilka totsów z Premier League. Jak widzicie, pierwszy tots Marcos Alonso. Po wyśmienitym sezonie dwa tysiące szesnaście siedemnaście, no jednak zasługuje na tego totsa. osiemdziesiąt siedem overalla postawiłem mu. Dlaczego? Dlatego, że nie to, że ma dużo informów, bo ma tych informów, no, no jednak ma, ma kilka, ale chodzi mi o to, o sezon, o granie w piłkę, to jest po prostu pod jego... Pod, i gdy on gra po prostu na obronie, to naprawdę aż, aż patrzeć się chce, no. Po prostu wyśmienity piłkarz. Dałem mu osiemdziesiąt siedem tempa, osiemdziesiąt cztery strzelania, osiemdziesiąt sześć podań, osiemdziesiąt dziewięć dryblingu, osiemdziesiąt pięć obrony oraz dziewięćdziesiąt fizyczności. Jak już mówiłem, overall osiemdziesiąt siedem. Dalej, Philippe Coutinho, który też zasłużył na tego totsa. Piłkarz Liverpoolu w wyśmienitej formie zdecydowanie. dziewięćdziesiąt dwa pace'a, osiemdziesiąt osiem strzelania, dziewięćdziesiąt cztery podań, siedemdziesiąt siedem fizyczności, czterdzieści sześć obrony i dziewięćdziesiąt pięć dryblingu. Jednak zasłużył. Dalej David De Gea, który ma dziewięćdziesiąt sześć overalla. dziewięćdziesiąt trzy, y, ma, ma dziewięćdziesiąt trzy parowania, jak już mówiłem. Sorry, że tak uciąłem to, ale zapomniałem, jak ta statystyka po prostu jest w tłumaczeniu. dziewięćdziesiąt dwa łapania, dziewięćdziesiąt cztery wybijania, a raczej wykopów, dziewięćdziesiąt sześć refleksu, sześćdziesiąt cztery szybkości oraz dziewięćdziesiąt ustawiania się. Przepraszam, że tak tnę i w ogóle, ale no statystyk bramkarza nie znam. Dalej na pewno zasłużony tots. Eden Hazard dziewięćdziesiąt siedem overalla, dziewięćdziesiąt osiem pace'a, czyli tempa, dziewięćdziesiąt siedem strzałów, dziewięćdziesiąt cztery podań, dziewięćdziesiąt dziewięć dryblingu, no bo jednak jak on drybluje, to ja już no po prostu nie mam, nie mam o nim zdania. To, to jest legenda, że tak powiem. Dalej dziewięć, pięćdziesiąt trzy obrony oraz osiemdziesiąt cztery fizyczności. Dalej Zlatan Ibrahimowicz, czyli karta, która musiała tu być. osiemdziesiąt cztery tempa, dziewięćdziesiąt pięć dryblingu, dziewięćdziesiąt osiem strzałów, pięćdziesiąt dwa obrony, dziewięćdziesiąt trzy podań, dziewięćdziesiąt osiem fizyczności. Szwed ma naprawdę za sobą bardzo, ale to bardzo dobry sezon. E, po prostu mm, on, to jest taka maszyna do strzelania bramek. E, chcę go naprawdę do składu sobie kupić w Ultimate Team, w Ultimate Team. No na razie mnie nie stać.
Okej. Teraz mamy N'Golo Kante, czyli też żywą gwiazdę. osiemdziesiąt dziewięć overalla, osiemdziesiąt siedem tempa, osiemdziesiąt strzelania, osiemdziesiąt osiem podań, naprawdę dużo. Ale za to więcej ma driblingu, bo aż osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt obrony i najwięcej, który ma ocenioną statystykę na dziewięćdziesiąt cztery. Fizyczność. Ale na, zdecydowanie Francuz ma za sobą naprawdę bardzo dobry sezon. Gdy Antonio Conte przyszedł, naprawdę podopieczni jego grają naprawdę super, super. Ale i tak wolę Mourinho, tak cicho. Oraz ostatni toc w dzisiejszym odcinku. Zaprezentuję wam Kevina De Bruyne. Dałem mu dziewięćdziesiąt pięć overalla, osiemdziesiąt pięć pace'a, czyli szybkości, tempa, czyli no, szybkość, tempo, to samo. dziewięćdziesiąt jeden strzelania, dziewięćdziesiąt cztery podań, podań, rozumiecie, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt trzy driblingu, pięćdziesiąt obrony oraz osiemdziesiąt trzy fizyczności. De Bruyne czasem ma dobre występy, a czasem nie. Ma dwa informy, jeden osiemdziesiąt dziewięć, drugi dziewięćdziesiąt. Naprawdę Belg gra czasem fantastycznie, a czasem trochę zawala. Dobra, to by było chyba wszystko z tego odcinka. Jeżeli będzie pod tym odcinkiem jakieś dziesięć piętnaście lajków, następny odcinek z kolejnych totsów. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, siema.